Na wykresach poniżej przedstawiono cykle termodynamiczne dwóch silników cieplnych. Osie na obu wykresach są wyskalowane tak samo. Substancją roboczą w każdym silniku jest 1 mol gazu doskonałego o tym samym cieple molowym. Silnik pierwszy w jednym cyklu pracy oddaje łącznie 19 kJ ciepła, a pobiera łącznie 23 kJ ciepła. 3 kJ w przemianie izochorycznej i 20 kJ w przemianie izobarycznej. W poniższych zdaniach podkreśl właściwe określenia, tak aby relacje pomiędzy wielkościami dotyczącymi obu silników były prawdziwe. 1. Praca całkowita wykonana w jednym cyklu przez silnik pierwszy jest mniejsza niż taka sama jak czy większa niż praca całkowita wykonana w jednym cyklu przez silnik drugi. Żeby obliczyć sobie tą pracę całkowitą, no to musimy obliczyć pole figury wewnątrz konturu. W związku z tym w pierwszym przypadku to jest pole tej figury, a w drugim przypadku jest pole tej figury i musimy te dwa pola ze sobą porównać. No to widzimy, że w tym pierwszym przypadku mamy taką sytuację, że to pole jest równe delta P razy delta V. Delta P to jest 2P1 minus P1, czyli po prostu P1, a delta V to jest 3V1 minus V1, czyli 2V1. Natomiast w tym przypadku znowu liczymy delta P razy delta V i delta P to jest tym razem 3P1 minus P1, czyli 2P1 razy delta V, czyli 2V1 minus V1, czyli po prostu V1. No to widzimy, że tu wychodzi 2P1V1, a tu wychodzi 2P1V1. W związku z tym te pola są takie same, czyli praca całkowita wykonana w jednym cyklu przez silnik pierwszy jest taka sama jak praca całkowita wykonana w jednym cyklu przez silnik drugi. Pytanie numer 2. Maksymalna temperatura gazu w silniku pierwszym jest mniejsza niż taka sama jak, czy większa niż maksymalna temperatura gazu w silniku drugim? No maksymalna temperatura, skąd my sobie ją weźmiemy? Jeżeli sobie przypomnimy równanie gazu doskonałego, no to wiemy, że P razy V równa się nRT. R to jest stała gazowa, N to jest liczba moli. Mamy powiedziane, że to jest 1 mol zarówno dla jednej, jak i dla drugiej substancji. W związku z tym to jest stała. Czyli możemy sobie napisać, że P razy V jest proporcjonalne do T. Czyli jeżeli weźmiemy sobie jakąś maksymalną wartość ciśnienia i maksymalną wartość objętości, no to to będzie proporcjonalne do maksymalnej temperatury. No to patrzymy najpierw na silnik pierwszy. Maksymalna wartość ciśnienia to jest 2P1, maksymalna wartość objętości to jest V1, czyli to jest ten punkt. No i dla tego punktu możemy sobie obliczyć Tmax. No to tutaj Tmax będzie proporcjonalny do Pmax, czyli 2P1 razy Vmax, czyli 3V1. Czyli to daje nam 6P1V1. Natomiast w tym drugim przypadku sytuacja jest następująca, że Tmax będzie proporcjonalne do maksymalne ciśnienie to jest 3P1, maksymalna objętość to jest 2V1, czyli ten punkt. W związku z tym mamy 3P1 razy 2V1, czyli również 6P1V1. Te wielkości są takie same, w związku z tym te maksymalne temperatury są takie same. Czyli maksymalna temperatura gazu w silniku pierwszym jest taka sama jak maksymalna temperatura gazu w silniku drugim. Przechodzimy sobie dalej. Mamy obliczyć sprawność silnika pierwszego. Sprawność oznaczamy literą eta i jest to stosunek, mamy tak, ciepło pobrane minus ciepło oddane do ciepła pobranego. I teraz musimy zobaczyć, czy te wielkości mamy podane. Co mieliśmy w treści zadania? Pytanie dotyczy silnika pierwszego, więc patrzymy na silnik pierwszy. Mamy podane, że w jednym cyklu pracy oddaje łącznie 19 kJ ciepła, czyli Q oddane to jest 19 kJ, a pobiera łącznie 23 kJ, czyli Q pobrane to jest 23 kJ. Czyli mamy wszystkie informacje, które są potrzebne do obliczenia sprawności. W związku z tym możemy napisać, że eta jest równe. Q pobrane to było 23 kJ, Q oddane to było 19 kJ i Q pobrane 23 kJ. W związku z tym widzimy, że to jest 23 minus 19, to jest 4 23 i wychodzi to bezwymiarowo, bo kilojoules i kilojoules się skrócą. W związku z tym możemy to przemnożyć przez 100%, żeby dostać sprawność w procentach. Jeżeli sobie to obliczymy na kalkulatorze, 4 podzielone przez 23 i razy 100 daje nam 17,4 około.
Taka wyszła nam sprawność silnika pierwszego. I wreszcie mamy wyznaczyć ciepło pobrane w przemianie izochorycznej przez silnik drugi. I mamy powołać się na odpowiednie zależności, czyli po prostu to w jakiś sposób wyliczyć sensownie. Czyli tak, ciepło pobrane w przemianie izochorycznej przez silnik drugi. No to wracamy sobie do naszych rysunków tutaj. Tutaj mamy silnik drugi. Przemiana izochoryczna to jest ta, która zachodzi w stałej objętości. W związku z tym tutaj jest przemiana izochoryczna w stałej objętości i tutaj jest przemiana izochoryczna w stałej objętości. Natomiast to, co nas interesuje, to jest ciepło pobrane. W związku z tym ciepło pobierane jest w tym momencie, kiedy silnik wykonuje pracę. No, a silnik będzie wykonywał pracę, kiedy będzie zwiększał swoje ciśnienie od wartości P1 do wartości 3P1. Czyli tutaj mamy do czynienia z przemianą izochoryczną, w której pobierane jest ciepło. W jaki sposób zabrać się do tego zadania? No jeżeli nie bardzo wiemy, z czego tutaj skorzystać, to możemy wrócić do treści i zauważmy, że tutaj była jakaś mowa o cieple molowym. Czyli wydaje się, że gdzieś to ciepło molowe powinniśmy w tym zadaniu wykorzystać. I możemy sobie przypomnieć taki wzór, że ciepło pobrane to jest iloczyn ciepła molowego, ilości molu w gazu i zmiany temperatury. W związku z tym dla silnika numer 2, no to będzie ciepło pobrane w tej przemianie izochorycznej. To będzie iloczyn tutaj właśnie tego ciepła molowego, ilości moli i zmiany temperatury. No to to będzie też jakieś delta T2. Dlaczego tak piszę? Żeby to odróżnić od przemiany dla silnika pierwszego, bo ta przemiana dla silnika pierwszego nam się przyda. Dlaczego? No bo widzimy, że żeby wyznaczyć to ciepło pobrane, to musimy mieć te trzy wielkości. Ilość moli znamy, bo to jest 1 mol. No ale nie znamy C i nie znamy delta T. W jaki sposób sobie z tym poradzić? Jeżeli chodzi o zmianę temperatury, możemy ją obliczyć ze wzoru na prawo gazu doskonałego, tutaj z równania Clapeyrona. Dlaczego? No bo wiemy, że PV równa się nRT. Jeżeli my mamy jakieś delta T, no to tu jest NR, przemiana jest izochoryczna, czyli V się nie zmienia, ale zmienia się ciśnienie P. W związku z tym piszemy sobie tutaj, jak ta sytuacja będzie teraz wyglądała dla naszego silnika numer 2. Ile wynosi delta P? Wracamy sobie na rysunek, patrzymy. No ciśnienie zmienia się od wartości P1 do wartości 3P1, czyli nasze delta P to będzie 3P1 minus P1, więc będzie równe 2P1. Ile wynosi wartość V w naszym przypadku? No jest to wartość tutaj V1. W związku z tym możemy sobie napisać, że 2P1 razy V1 jest równe NR delta T2. W związku z tym, żeby dostać delta T2, dzielimy przez NR i mamy, że delta T2 jest równe 2P1V1 przez NR. Ok, czyli to będziemy mogli wstawić tutaj. No ale dalej zostaje nam wartość tego ciepła molowego, której nie znamy. Natomiast w treści zadania podano nam, że substancją roboczą w każdym silniku jest 1 mol gazu doskonałego o tym samym cieple molowym. W związku z tym tutaj widzimy, że będziemy mogli skorzystać z informacji, które mamy dla pierwszego silnika, bo zauważmy, że tutaj nam jeszcze podano, że silnik pierwszy oddaje łącznie 19 kJ ciepła, a pobiera 23, ale nam rozróżniono na to, ile pobiera w przemianie izochorycznej, a ile w przemianie izobarycznej. W związku z tym tę wartość zaraz sobie wykorzystamy. W jaki sposób? No rozpiszemy sobie po prostu to ciepło, tym razem dla silnika pierwszego, które zostało pobrane w przemianie izochorycznej. W związku z tym zobaczymy, że dla silnika numer 1 mamy Q pobrane 1 w przemianie izochorycznej to było 3 kJ, czyli nie to 23, nie całość, tylko to, co było w przemianie izochorycznej. I to jest równe to samo C razy N, które też jest akurat to samo, i razy delta T1. I delta T1 będziemy liczyć analogicznie jak delta T2, czyli musimy się zastanowić, jaka była zmiana tutaj ciśnienia i ile wynosiła objętość. No to zmiana ciśnienia widzimy, że była od wartości P1 do wartości 2P1, a objętość była V1. Jeżeli sobie to podstawimy, no to mamy, że w tym przypadku delta P była równa 2P1 minus P1, czyli po prostu P1 i mieliśmy takie równanie P1 razy V1 jest równe NR delta T1. W związku z tym, żeby obliczyć delta T1, dzielimy przez NR i mamy, że delta T1 jest równe P1 V1 przez NR. Jeżeli ja teraz to wstawię tutaj, no to tak, to wszystko to jest dane, N znam, QP1 znam, no to będę mogła wyciągnąć to C i potem wstawić tutaj. No to próbujemy sobie to zrobić. W związku z tym mamy, że QP1 jest równe C razy N razy delta T1, czyli P1V1 przez NR. Widzę, że N mi się już skróci. Ja chcę wydobyć sobie C, czyli mnożę przez R podzielone przez 1, przez P1 razy V1, czyli ostatecznie to QP1 razy R podzielone przez P1V1 jest po prostu równe C. I to C możemy sobie wstawić tutaj i obliczyć po prostu QP2. W związku z tym QP2 jest równe C, czyli QP1 razy R podzielone przez P1V1 razy N i razy delta T2, czyli to, czyli 2P1V1 podzielone przez NR. Widzimy, że N się skróci, R się skróci, P1 się skróci, V1 się skróci i wyjdzie, że QP2 jest równe QP1 razy 2. W związku z tym QP2 jest równe. QP1 to były 3 kJ razy 2, czyli 6 kJ. I w ten sposób obliczyliśmy ciepło pobrane w przemianie izochorycznej przez silnik numer 2, korzystając z informacji, jakie mieliśmy dla silnika numer 1 i z tego, że ciepła molowe dla obu substancji są tutaj takie same.